リンクスタート。
Dawno temu ziemią rządziły dwie rasy, ludzie i potwory. Pewnego dnia wybuchła wojna między dwoma rasami. Po długiej wojnie ludzie zwyciężyli i zamknęli potwory w podziemiach za pomocą magicznego zaklęcia. Wiele lat później. Góra Ebot, 2000 któryś. Legendy mówią, że każdy, kto wdrapie się na górę, nigdy nie wraca. Ale my to zmienimy. Ohayo, watashi wa Mati Ninja Gamer. I witam was w pierwszym odcinku z gry Undertale na telefon. Tak. Obiecałem wam odcinek z tej gry w lutym. Jest wrzesień. Moje lenistwo jest po prostu niewiarygodne. Obiecałem wam ten film w lutym. Jest wrzesień, więc no. Ogólnie czemu to jest po hiszpańsku, czy po któremuś tam, a nie po polsku, czy po angielsku? Angielska wersja mi się zepsuła. Rosyjska wersja nie ma dźwięku. W sensie nie ma muzyki. A polska wersja nie istnieje na telefon, więc ja gram na wersji, nie wiem, hiszpańskiej chyba. Ale to sobie mogę pominąć już. Undertale, tak, pierwszy odcinek. Tu mam instrukcję, jak to wszystko grać, a ja wiem. Obiecałem wam ten odcinek, tak jak już mówiłem, w lutym. Jest wrzesień. Co do tych problemów. Działa mi tylko właśnie wersja chyba hiszpańska, bo polskiej nie ma na telefon, a angielska mi się zepsuła, a rosyjska nie ma muzyki. Więc no. Ja ogólnie całą fabułę znam, dialogi niektóre też znam, ale problem jest w tym, że wszystko jest po hiszpańsku, a ja hiszpańskiego nie umiem. Chyba po hiszpańsku, tak mi się wydaje. Dobra, nie przedłużając, jedziemy z tym koksem. Nazwij upadłego człowieka, czyli postać, którą będziemy grali. Myślę, że będzie to MNG. MNG. Nie, nie to G. To będzie tak, tak to. No. Więc co do przykładowo z serii z Undertale właśnie. Mam zamiar nagrywać Ścieżkę neutralną, ścieżkę pacyfistyczną i hard mode'a. Ale to nie jest takie proste. Bo w sensie, to nie jest wszystko, co jest w Undertale jako ścieżki. Jest też ścieżka ludobójcza, czyli Genocide. I powiem szczerze, że nie chcę jej nagrywać, chyba że mnie do tego jakoś zachęcicie. Dobra, nie przedłużając, idziemy. To jest nasza postać. Normalnie się nazywa Frisk. To gracz wybiera imię. Ale nie chcę nazywać postaci Frisk, ponieważ włączyłbym hard mode'a. Tego na początek bym nie chciał. A więc no to co? No to jedziemy. Hejka! Jestem Flowey. Kwiatek Flowey. Musisz być nowy tutaj w podziemiach, czyż nie? Boziu, musisz być strasznie zszokowany. Nie mam bladego pojęcia, co on do mnie mówi, bo to jest po hiszpańsku. Na szczęście niektóre dialogi, tak jak mówiłem, znam, więc... On coś tam mówi, że nas nauczy, jak tu działa w ogóle ten świat. A w ogóle fajnie, że ten... Fajnie w ogóle to, że że jest kolor ogólnie, bo w oryginale podczas walk nie było kolorów. A więc okej. Dobra, co on tutaj mówił? Nie pamiętam, kurde. No kurde, naprawdę. Szkoda, że mi się angielska wersja nie chce działać. Mówi się trudno. Ech, dobra, no to... A, on teraz mówi nam o tym, czym jest level, w sensie LV. W sensie tutaj to jest NU. Nie wiadomo czemu. No więc no. To jedziemy ogólnie. On mówi, że czym to jest i jak to działa tutaj. I teraz próbuję oszukać gracza. I mówi, żebym złapał te płatki przyjaźni. Ja się nie dam. No spudłowałeś, kolego, spudłowałeś. No nie spudłowałem. Spróbuj jeszcze raz. Nope. Żegnam. Czy to są jakieś żarty? Masz biec prosto w pociski. Płatki przyjaźni. Nie ma mowy. Nie ma mowy, Flowey.
Widzę, że wiesz, co się tutaj dzieje, czyż nie?
Ech, naprawdę. Hiszpańska wersja, czy tam whatever. Naprawdę. Umieraj, tak, umieraj. Nie umrę. Nie umrę, bo Toriel mnie uratuje. O kozie mowa.
I cyk. Czemu o kozie? A dlatego. Co za potworna kreatura torturuje niewinne dziecko. Witaj, niewinne. Jestem Toriel, opiekunka ruin. Naprawdę, hiszpańska wersja. Nie wiem. Dobra. Nie będę się skupiał na dialogach postaci, tylko chodź za mną. Ech, dialogi postaci po hiszpańsku dla mnie to jest katorga. Czemu intro przeczytałem po polsku, a nie znam hiszpańskiego? Bo grałem w angielską, czyli oryginalną wersję. Na telefonie. Co prawda to nie jest oryginalna, bo była na telefonie, ale była po angielsku, czyli no w sumie jakby oryginał. Wiem, masło maślane trochę, nie ma to sensu. Ech, naprawdę, hiszpańska wersja to dla mnie katorga. Dobra, mamy zapis. Światło lśniące w ruinach wypełnia cię determinacją. HP odnowione. O Jezus Maria. Dobra. Ruiny są pełne Nie. Jezus, nie. Ruiny są pełne zagadek, które są no dość niebezpieczne, no. Czemu działa mi tylko hiszpańska wersja? Nieważne. Nie, teraz jest. Ruiny są pełne zagadek. Jezus Maria, nie, naprawdę. Ta seria będzie dziwna, ponieważ wszystko jest po hiszpańsku, a... Dobra, ja te dialogi będę w sumie pomijał, bo... Na co mi to? Dobra. Na tabliczce nie ma nic ważnego napisane. Ja dialogi pomijam, bo nie ma to w ogóle sensu. Ja nie umiem hiszpańskiego, więc po co mam się męczyć i udawać, że coś będę tłumaczył. Wspaniale! Nie, nie, tak jak mówię, nie będę tłumaczył. Będę po prostu dialogi pomijał, przez to, że nie umiem hiszpańskiego. Więc no. Gra ogólnie jest takim pseudo-RPG-iem. Stworzona przez Tobiego Foxa w 2015 roku. Kukiełka. Tutaj bym pogadał z kukiełką. Naprawdę. To będzie trudna seria.
Począwszy od neutrala, poprzez pacyfista, czy nawet do genocide'a, ale żeby genocide'a nagrać, musicie mnie zachęcić. Jak to zrobicie? Myślę, że takie 50 subskrypcji będzie ok, ale nie chcę żulić subskrypcji, więc no. Idziemy dalej. Za Toriel, zwaną również mamą kozą. O. Mamy i Frogita. Frogit atakuje. Frogit, to będzie to? Chyba tak. Frogit nie zrozumiał, co powiedziałeś, ale chyba jest zadowolony, czy jakoś tak. That face, Toriel. That face. Ech, szkoda, że to nie jest angielska wersja. Mógłbym przynajmniej jakkolwiek tłumaczyć te dialogi, a nie je skipować, czyli przewijać. Tak samo te tabliczki. Muszę być trochę cicho, ponieważ ktoś jeszcze jest w domu. Ta pułapka, ta zagadka jest dość niebezpieczna. Chwyć moją rękę na moment. Czy nie, to było tam, tam było to zagadka. Chwyć moją rękę na moment. Jezus Maria, naprawdę. Ciężko mi się to robi, ale no, angielska wersja mi nie chce działać. No, przynajmniej mógłbym wam tłumaczyć te dialogi tak na bieżąco. Ta zagadka jest dość niebezpieczna na ten moment. Ech, wiem, ale można sobie samemu przejść, bo się nic nie dzieje złego. O, widać? Widać. Ech, dobra. I tu jest teraz ten koszmarnie długi korytarz. Nawet nie czytam tych dialogów, bo nie umiem hiszpańskiego niestety. A angielska wersja mi nie chce działać, a rosyjskiej nie ma dźwięku. Ale dobra, mniejsza z tym. Tak jak mówiłem, seria będzie podzielona na jakby trzy części, ewentualnie cztery, jeżeli mnie zachęcicie do nagrania Genocide'a. Ale naprawdę nie chcę nagrywać Genocide'a, ale dla was się poświęcę. Ech, więc ogólnie teraz Toriel mówiła coś o tym, że daje nam telefon, że da nam telefon i że mamy zostać tutaj w tym pokoju, w tym korytarzu. Nie ma mowy. Wracając do tego, co mówiłem. No właśnie Toriel dzwoni. Halo, tutaj Toriel. Nie opuściłeś chyba tamtego pokoju. Dobra, nieważne. Ech, naprawdę.
Nawet tutaj jest po prostu, tutaj są cukierki, które można sobie wziąć i podczas walki będzie można się wyleczyć. Tu bym się jeszcze zapisał. O. <clears throat> Chrypa, przepraszam bardzo. O czym to ja... Ale tutaj ciebie mogę od razu oszczędzić. Undertale po hiszpańsku jest naprawdę dla mnie trudne. Przez to, że tego hiszpańskiego nie umiem. W angielskiej przynajmniej mógłbym dialogi. Wiem, że cały czas się powtarzam i nie dokończam tego, co chciałem powiedzieć. Ale no tak już mam niestety, tak się niestety rozproszyłem. Okej. Nie, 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 nie. Tak się niestety rozproszyłem i taki niestety mam problem. Teraz Carmelo to jest chyba karmel, to jest chyba cynamon. Dobra. Dobra. Ona teraz będzie nam dzwoniła i pytała się o to, teraz nam się pytała o to, co preferujemy, czy cynamon, czy karmel, bo będzie robiła ciasto. Toriel właśnie, więc... Uff. Już mi chyba powoli gardło wysiada. Jakby co, filmy będą... Będę starał się zachować jakąś regularność, nie to co w lutym. Obiecałem wam film w lutym, jest we wrześniu. Wracając do tego, co mówiłem, w angielskiej wersji przynajmniej mógłbym dialogi tłumaczyć mniej więcej, ale nie jestem też jakąś super osobą z Anglika. Ach, cholera. Kurde, to się wytnie. Nie jestem też jakiś super z Anglika, żeby znać wszystkie słowa. W sensie, coś tam umiem, ale angielski ogólnie umiem, tylko ciężko mi się tłumaczy, jeżeli kogoś ten... Że tłumaczę dla kogoś, bo sam dla siebie wiem, co niektóre słowa znaczą, ale jeżeli miałbym komuś tłumaczyć, to byłoby dla mnie to cięższe. Dobra. Nawet tutaj nie mówię o tych walkach już, bo ogólnie w angielskiej wersji jest to łatwiejsze dla przynajmniej większości świata. A hiszpańska wersja i rosyjska, no to w sumie tylko dla krajów, w których owe języki się używa. Więc... O. Cyk.
<clears throat> Więc no. Wracając do tematu. To jest teraz ten wkurzający kamień. Okej. Wracając do tematu, angielski jest najłatwiejszy z tych wszystkich i myślę, że tutaj już byśmy zakończyli pierwszy odcinek. Wiem, nie jest to zbytnio interesujące, ale najważniejsze, że wywiązałem się z obietnicy, co prawda nie wtedy, kiedy obiecałem. Najważniejsze, że dotrzymałem słowa, więc chciałbym w sumie wam arigato za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. W sensie, jeżeli film wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli podoba wam się na tyle, że chcecie więcej, to dajcie suba. Tak jak mówiłem, jeżeli będzie 50 subskrypcji, to może nagram Genocide'a. A jeżeli chodzi o całą resztę, to wam to jeszcze wytłumaczę może w następnym odcinku. Więc no, a jeżeli chodzi o komentarze, to chciałbym, żebyście komentowali, bo może pojawicie się w następnym odcinku. Się nie tyle co wasz komentarz, co po prostu będę czytał wasze komentarze, bo mam taki właśnie zamiar, by czytać komentarze właśnie was, widzów. Więc no, to jeszcze raz zapisuję. Arigato za oglądanie. Do następnego razu. Miłego dnia. A właśnie, co do tej regularności, miałem nawiązać to, że postaram się, że jeżeli będę miał czas, to od wtorku do niedzieli będą pojawiały się filmy. Wiem, że jest teraz szkoła, a i właśnie takie wybrałem sobie godziny, by godziny poranne sobie od wtorku wybrałem, by właśnie te filmy nagrywać. W sensie w niedzielę i w sobotę, co prawda mogą się pojawić przykładowo o 16, jeżeli będę miał czas, ale no. A więc teraz już na poważnie. Arigato za oglądanie. Do widzenia, miłego dnia i cześć.